Siemanko, ja jestem Przemek dziesięć dziesięć piętnaście, a dzisiaj ze mną jest...
mister Mati dziewięć dziewięć dziewięć.
No i to jest już kolejny odcinek Elsworda, piąty. No i zacznijmy, no. Mamy kolejną planszę. Jaskinia Bendersa przynajmniej trudna.
Dwa razy.
Mhm. Albo tutaj. Piękne rzeczy są piękne, no spoko. Dziki kwiat, plansze z P D oprócz Ruben.
No to dawaj zrobimy to.
Dzikie drzewo poza potworami polowymi z Ruben.
Dawaj zobaczymy to. Piękne rzeczy są piękne.
Ale nie czaję, o co chodzi.
No to kliknij.
A, albo piękne rzeczy są bar... Bardu i co?
Bardzo. Bardzo piękne.
Dobra, y, trzy razy plansza z P D na Rydwanie Mobird Sweet Blues są. Oprócz... Nie, nie, nie czaję. Dobra, zróbmy te. Jaskinia Bendersa przynajmniej trudna dwa razy. Dobra, i sobie poszukamy, bo trudno to ja nie jestem takim hardcorem. Zaś są lagi, na serio, już ich nie było.
Pikachu.
No na serio, to nagrywanie strasznie obciąża. Jak idę, to są straszne lagi.
<laughs> Spróbuj nakarmić, no.
A może, no czekajcie, może zobaczymy. Karm. Idźcie.
Dzięki.
No fajnie!
Ja?
No, a mam. Dobra. Czemu są takie lagi? Dobra. Mm. Au. Okej, już mamy jaskinię Bendersa. Mm, żeby wam oszczędzać tych lagów, to ja chyba będę robił takie misje terenowe. Eee, po prostu spauzuję, nie, nagrywanie albo poza odcinkiem. No i to zrobię, bo tam o wiele bardziej laguje. Bo jest więcej ludzi.
Albo bo możemy kręcić poradniki, ale no to nie wiem. Jak na przykład, żeby się denerwowało. Żeby coś
No ej, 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 no. Już tak się nie umawialiśmy, już miałem nie lagować.
Albo jest przeciążony serwer, albo...
Czemu to tak laguje? No nie wiem dlaczego.
Co to?
Mm, nie wiem co to.
Czerwony.
No spoko. W ogóle co mamy zrobić? Aha, po prostu przejść. Jezu, ja cały czas myślę, że to różowe to to potwór.
Też bym się na tym zastanawiał.
Ała, lagi!
A czym on w ogóle jeździ? Albo ona.
Ona.
Ona. To jest sposób...
No nikogo nie zdąży i w ogóle strasznie głośno.
Nadchodzisz.
Dobra. No rozwalcie te drzwi. O, mam piętnasty level, najwyższy. Jej.
A tamta w samochodziku już nie gra? No. Elsword to jest w ogóle dziwne.
Czemu?
No bo trochę... No.
Gra anime. Normalna. Dobra. Mm. Okej. O, i zaś sobie przywołała to różowe coś.
Ale jak ona to zrobiła?
Au.
Lagi są nie do zniesienia.
Dobra, co tam jest na górze?
Nie?
Kle! Mi tylko. Spadła. <laughs> O! Co to jest? Jakiś meteoryt spadł.
Obiadek.
Ojej, i poszła. O, coś dostaliśmy. D. Spoko. No teraz wszyscy zostawiam tą małpę. Albo jednak nie.
Nigdy się nie spotkałem z taką.
Dobra, za chwilę będziemy mieli szesnasty poziom. Fajno.
A tak mniej więcej mógłbyś mi powiedzieć, gdzie są te poziomy? Się zdobywa?
No. No, no i poszło się to na górze paść.
Co to? Minibus.
Król wampirów.
Minibus.
O, i nowy poziom. Czy, aha, bo tutaj jest wampir. Nie zauważyłem go w ogóle. Tak się wcielił w otoczenie.
Ja.
Co?
Ja.
Co ja?
Fajnie.
Aha.
Ale...
Dobra. <clears throat> A chyba jednak mniejsze lagi były, jak zmniejszyłem to rozdzielczość. Au.
Jak idziesz, to są większe.
No wiem. Dobra, gdzie on jest? I tak pewnie nie zdążę go nawet dotknąć.
No właśnie.
Tylko cię... O, hajs. Dobra, hajs przynajmniej sobie zbiorę.
piętnasty level.
Tyle rzeczy.
Coś do ciebie dzwoni.
Co?
Dzwoni ktoś do ciebie. Dzwoni. A, twoja mama.
Dobra, to y, ja zmniejszę rozdzielczość, za chwilę się widzimy. Dobra. Dobra, jestem z powrotem, ale niestety nie da się zmniej zmniejszyć ekranu nagrywania podczas no już zaczęć, że, zaczęcia tego nagrywania, tylko trzeba to zrobić od początku, ale to już nie będę przerywał nagrania i wrzucić takiego krótkiego, tylko sobie rozpoczniemy kolejną misję, czyli tą samą zresztą. Okej. No chodź, no chodź. No, no i dzień dobry. Ty też chcesz? O! Chyba sobie wziąłem coś innego zamiast tego S. Chyba tak. Au, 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 au. Ej, czemu go nie walnęło? Ała, no. Dobra. W następnym odcinku pewnie zmniejszę już e, tą rozdzielczość. No, żeby nie było takich lagów. Ale niestety dzisiaj pomyślałem, że będzie lepsza grafika. No to zwiększyłem tą rozdzielczość. No a jednak są lagi. Czemu ma tak mało życia? Dobra, to dokończymy. Czy ja cię zabiję na jednego takiego super hita mojego nowego? U, no spoko, dobry ten, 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 no, ten S, ten, ta moc pod klawiszem S. Ej, ej, no właśnie. Trochę się lagu serwer.
Co ona zrobiła? Kopniak? Spoko. Nie, bo wy pewnie nie słyszycie dźwięków z gry, bo są tak średnio włączone, a mój y, mikrofon nie wychwytuje takich y, cichych dźwięków, mimo że dla mnie to lekko nawet zagłusza mój głos. Dobra, chodź, chodźcie tutaj obaj. Ej. Ja anulowałem? Nie. Czemu? O, tutaj jeden był ulepszony chyba. No, tutaj. Aha, i zmniejszyłem tekstury mm, na niskie, może to coś da. A! No na razie nie widzę różnicy między niskimi teksturami a teraz. Dobra. Może mnie dzisiaj trochę słabiej słychać w tym odcinku, bo mam trochę dalej mikrofon. Ale myślę, że mnie było trochę za, za głośno słychać, kiedy byłem bliżej i jak... No i były czasami takie zakłócenia, jak mówiłem, trochę głośniej, gdy byłem blisko tego mikrofonu. Dlatego teraz będę trochę dalej. Zobaczymy ten. Dobra, użyjmy tego. A w ogóle to zapomniałem, że zrobiliśmy level, to możemy to sobie ulepszyć wszystkie rzeczy. Co to jest? Słaby punkt. Prawdopodobieństwo trafienia. Większa liczba twoich trafień, jeśli do wstania przyciśniesz klawisz X. Możesz rozpocząć combo. Nie wiem, nie czaję, ale ja sobie ulepszę. To na pewno. To. Robię wszystko to, co się da. I jedno mi zostało, ciekawe czemu. Dobra. Kiedy zaczniemy tą misję? Czekajcie, ile już minut? Już dwanaście. Dobra, no to chyba zaczniemy tą misję, o właśnie. I skończymy. No i co, już mnie nie możesz walnąć, a to peszek. Dobra. Kolejna misja. Jestem sam? Czemuż? Pisało, że z jedną osobą, chyba że o mnie chodziło. Dobra, no to spróbujemy jakoś przejść i zakończymy ten odcinek. Mi się wydaje, że jest chyba trochę bliżej ten ekran.
Dobra. Młodszy brat ubrany trochę inaczej niż tam na pamiątkowym moście Robo. No, zmniejszenie tekstur widać wizualnie bardzo, ale żeby zmniejszały, żeby, żeby było mniej lagów, no to nie widzę. Bo i tak jak zaczniemy chodzić, to i tak się laguje i tak. To pewnie jest wina nagrywania, bo nagrywanie... Bo ja miałem z jakieś sto F P S-ów na, maksy, na wszystkim maksymalnym, gdy nie nagrywałem, a teraz mam wszystko na minimum, to, to mam, no jak idę, to czasami mam tylko sześć, pięć. Czemu jestem taki duży? Mam miksturę czy coś? Nie wiem, bo coś mi się wydaje, że jestem większy. One spadną, czy im się nie bardzo chce? Jeden spadł. A to spoko. Zostawię je. Dobra. Ty mnie interesujesz? Ty mnie nie interesujesz? Dobra. No, tak z głową na mnie. No. Dziwne trochę. Obydwóch spoko, obydwóch naraz. Dobra. Bo jak zwiększyłem teraz rozdzielczość, to są większe lagi, ale za to w poprzednim odcinku jak ją zmniejszyłem, to yy, no mogło być niższa grafika, nie? Mm, gorsza. Ale nie wiem, czy to była aż taka straszna różnica, tylko że te napisy trochę wychodziły poza, ale to tak dwie, trzy litery. To yy, da się rozczytać, ale <clears throat> już mnie gorzej rozczytać. <laughs> Okej, ile tu my jeszcze mamy? Uuu, jeszcze bardzo dużo. Strasznie długo to będę robił, mm, przez to, że jestem sam. Dobra.
Ile już minut, żeby tak nie było więcej niż dwadzieścia, dwadzieścia dwa, trzy. Dobra, tutaj mamy coś nowego w ekwipunku. A, tak, o, skrzynia. Otworzymy ją sobie. Ulepszone polimerowe buty. To jest lepsze. To gorsze, to gorsze. To dla Elsworda, to dla Ara. Dół stroju, zakładanie niemożliwe. Czemuż to? To jest moje. Tak, no to jest to sobie ten. O, no spoko. Dobra, co to? To jest gorsze. Trochę, a od moich? Uuu, o wiele gorsze nawet. Dobra, no to resztę sobie chyba później sprzedam. O, tutaj coś dostaliśmy. Dziwne, nie da się przeciągnąć. I później sobie... Ale to te ulepszenia to raczej będę poza odcinkiem i sprzedawać i kupować takie... To raczej poza odcinkiem. Nie będę tracić czasu na chodzenie sobie po sklepach tutaj. Na odcinku. Dobra. Mm, jesteśmy na, na trzeciej. Słabo trochę. A, nie trafiłem go, dobra. Okej. Szkoda, że to jest tylko trzysta tej many. Trochę za mało, tak trochę myślę. Tak by było pięćset, ale no tak trzysta, no. Może w późniejszych poziomach nam dodadzą, bo chyba w, yy, w poprzednim albo yy, w tym przedpoprzednim, przedostatnim, nie wiem jak, no przedpoprzednim, czyli w trzecim odcinku była taka tablica jak zmiana klasy. Może zmienię klasę i yy, będę miał więcej tej magii. Chyba zmienię klasę na tego maga, to chyba właśnie da mi więcej magii. Bo tam był rycerz i mag, nie? To chyba wezmę sobie maga. To może będą lepsze mm, te, y, lepsze ulepszenia tych. Albo ten, ty, tańsze ulepszenia tych supermocy o tu. I będzie może więcej, nie wiem jak to się nazywa, no więcej tej many. Dobra, chodź tu. Okej. Na dwa super hity już go zabiliśmy. Dobra. O, jeszcze na górze widzę jest jakiś młodszy brat. O, i duży też.
Okej, to ich tutaj... No, wskakuj tam. Oj, za... O! Jakiś... Znowu jakiś głaz tutaj spadł. Dobra. Pierwszy. I drugi. A Pikachu za mną lata. Dziwne, że taki kryształ lata, a nie spada na ziemię. <clears throat> Okej. No, będę coś musiał zrobić. Strasznie się zacina. Może nawet jeszcze mniejszą dam rozdzielczość, bo te lagi to naprawdę są nie do zniesienia. Czasami, nie? Bo teraz to nawet nie ma zależności od tego, tylko po prostu tak teraz jest na przykład trzydzieści czterdzieści, nie? A tak w niektórych momentach tak, no tak, no tak bez w ogóle żadnego... Tak gdybym wiedział, że na przykład coś zrobię, nie? Że na przykład przy uderzeniach się ten, że są lagi albo coś, a tak to no w takich momentach dziwnych. U, duży ten, mocny jest ten brat. Ten olbrzymi. O, i miecz. Jakiegoś łań-, łańcuchowa coś. Dobra, i jeszcze chyba teraz Benders. Nie, jeszcze nie Benders, jeszcze jedna mapa przed tym, jeszcze jedna lokacja. Aha, bo miniboss, zapomniałem. Mam poziom trudny, więc musi być miniboss. Dobra, teraz właściwie... Ale się zacina. Okej. Dobra, w drugą stronę. Czemu ona nie może chodzić? E, czemu ona chodzić nie może? Co to się dzieje? O Jezu. Co to się stało? Chodzić nie mogę. O, już mogę.
Gdzie on jest? No. Jezu. No ej! Już mnie zaczyna wkurzać. No dobra, wreszcie. O, odblokowano tytuł Łowca Wampirów chyba pisało. Fajnie, może jakiś lepszy od tego łow-, łowcy burasów. Dobra. Bardzo dużo takich rzeczy wypada, tych worków. A w tych workach naprawdę jest tyle rzeczy. Można tutaj w tej grze zdobyć na serio, gdyby policzyć wszystkie możliwe rzeczy, które tu są, to można by było chyba nawet naliczyć ponad dwieście, trzysta może. Dobra. I teraz już będzie Benders, czyli boss. Jest boss, trochę bardzo dziw-, inaczej wygląda, <laughs> trochę. No chodź, no chodź. Mam tutaj na dzień dobry do ciebie. To. Okej, no. Ja się zajmuję twoimi sługami, więc ty w tym czasie mnie nie bij. Dobra, na drugie powitanie mam to, na drugie śniadanko. I teraz czekamy, aż znowu nam się coś zdobędzie. Nadchodzą bandyci, załatw ich najpierw. Aha, spoko, on może na, ich przywoływać przez ten, przez ten swój naszyjnik. Widziałem przed chwilą. Dobra, chyba trzech, za-, o, trzech zabiłem na raz, albo dwóch, nie wiem ile tam było. No. Dobra, jeszcze tylko chwilka. Już chyba nawet ten, y, ten, y, wampir był gorszy od y, tego Bendersa, mimo że to był mini boss, a to jest boss. Ten główny. Dobra, jeszcze tylko pójdziemy do miasta. No szybciej. No szybciej. Dobra. Już dwadzieścia pięć minut prawie. No to ja byłem Przemek dziesięć dziewiętnaście, ze mną dzisiaj był.
Mister Mati dziewięć dziewięć dziewięć.
No i widzimy się w następnym odcinku Elsworda. Następny to będzie już szósty. No, cześć.
Cześć.